No dzień dobry, ze swojego gabinetu witam Was nie kto inny jak prokurator Absurdu. Na początek chciałem Wam bardzo mocno podziękować za wszystkie komentarze, które zostawiliście pod ostatnim Gotuj z prokuratorem. Oczywiście wszystkie przeczytałem i ten feedback Wasz, co Wy sądzicie, bardzo wiele mi powiedział. Także jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję. No i wręcz z widłami w komentarzach tam dopominacie się o Gotuj z czatem GPT. No to jest. Dzisiaj dla Was powrót do Gotuj z czatem GPT. Losujemy Wasze komentarze spod ostatnich odcinków i zobaczymy, co nam się tutaj wylosuje i ugotuje. Zaczynamy. Chili, czekolada, cytryna. Co z tego wyjdzie? Czekoladowo-cytrynowe chili trufle. Doskonale. Wszyscy wiemy, jak pani Krysia uwielbia gorzkie i pikantne, także do dzieła. Zaczynamy od roztopienia 50 gramów gorzkiej czekolady na kąpieli wodnej, aż będzie całkowicie płynna i gładka. No dobre. Jemu się coś nie podoba tu. Słyszeliście to, jak warknął? To jest za duża kąpiel chyba wodna. Ja to wyłączę już. Dobra, będziemy trzymać tu i to się tak roztopi. Gorąco, no nie chcę, żeby ta miska pękła, no. A tu jak odstawię, to znowu zrobię tak jak wtedy. Kurka wodna. Dobra, tak. Co tam dalej trzeba będzie? Dodaj mielone chili do roztopionej czekolady. Jeśli lubisz mocniejsze akcenty, możesz dodać odrobinę więcej chili według własnego gustu. Lubię. Ja tam lubię więcej chili, więc dodam według mojego gustu. Chili cayenne. No tak 1/3 łyżeczki niech będzie. Wyciśnij sok z cytryny do czekolady. A bo tu cytryna jeszcze. Ile? Pół łyżeczki soku z cytryny. Dobre. Bieremy cytrynkę. Wyciskamy. No dobra. Dobra, nam zastyga taka pasta. W międzyczasie się wyładował aparat i nie wiem, czy widzieliście, że dodałem łyżkę masła. Jak nie widzieliście, to dodałem. Przełóż masę czekoladową do miski i odstaw na kilka minut, aby lekko ostygła i stwardniała.
5 minutes later.
Ogarnąłem tu trochę, w międzyczasie masa nam trochę przestygła. Będziemy teraz formułować trufle, które jeśli chcesz, możesz obtoczyć w cukrze, pudrze lub kakao. Także ja się tu zdecyduję na cukier puder, bo odrobina takiego białego akcentu w tej kupie, myślę, dobrze zrobi po prostu. Trochę mi się tu zgrudkował, ale to nic. Bierzemy trochę masy, robimy trufla i teraz obtaczamy tu. I pierwszy gotowy. No deser taki, powiedziałbym, chyba ekskluzywny wyjdzie trochę. Chyba wyglądają jak takie trufle, chociaż nie do końca wiem, jak wyglądają trufle. Jeszcze mam pomysł, żeby taką prezentację zrobić. To zrobimy taki las tutaj, o, na talerzu. Bo z tym cukrem pudrem to tak średnio wyszło. Ułóżmy te trufelki tutaj, po środku tego lasu.
I tu takie ozdoby jeszcze mi zostały. Lekkie akcenty ozdobne jeszcze. No powiem wam, nic to nie dało na razie. Najgorsze jest to, że ja autentycznie chciałem, żeby to trochę lepiej wyglądało. Voila! Pani Krysiu, przygotowałem pani coś pysznego.
O, to wygląda, jakby pięciolatek bardzo chciał, ale nie umiał. Ale się starał, także nie wiedziałam, że mamy dziecko. Pachnie kakałkowo. Może ten. Czy w przepisie była kropelka? Jakby ja naprawdę bym chciała, ale to nie współpracuje. O! Ej, to jest ostre. Ej, to jest ostre w piorony! O nie! Ratunku! O nie, nie, ale serio, ja tego nie chcę połknąć, bo będzie gorzej. Teraz mnie piecze cały początek języka, cały czubek, ała. No co stoisz? Idź no po chusteczkę! No, tego się nie da zjeść. Ja bym to nawet chciała zjeść, bo to jest czekoladowe, ale się nie da.
Takie piękne danie.
To zjedz, proszę.
Oczywiście.
No co tak mało? Ale to masz aż 3 do delektowania, to możesz wziąć większego gryza. Proszę, weź gryza. Proszę, proszę, weź większego gryza, proszę, proszę.
Cynamon, żelki, mąka. Co wyjdzie? Cynamonowa mafinka z żelkami. No, sezon na cynamonki nam się tutaj zaczyna już, także zobaczmy, jak wyjdzie nasza. Dobra, wymierzyłem sobie tu chyba wszystkie składniki, także możemy lecieć. W osobnej misce ubij jajko z cukrem, aż masa będzie lekko puszysta. Dobra, to jajo. Ła, twarde. Jeszcze z gównem na sobie. Kogut chyba zniósł. Jeszcze raz. Jajo. I 30 gram cukru. Gramów. Gramów, puryści językowi. Pyk. Ubijamy. Lekko puszysta już chyba jest. Dodajemy 30 ml mleka i 30 ml oleju. I pół łyżeczki ekstraktu waniliowego. I dokładnie wymieszaj. Co dalej? W dużej misce połącz mąkę, 60 gramów mąki, proszek do pieczenia, proszę Państwa, 1/4 łyżeczki i 1/4 łyżeczki cynamonu. Mało tego cynamonu tu chcę dać. To nie będzie czuć. A to miało być cynamonowe. Cynamonowe miało być. Więc damy całą łyżkę, a nawet jeszcze trochę, bo to jest oszukaństwo. 1/4 łyżeczki to jest oszukaństwo, nie byłoby tego czuć. Więc ja to udoskonalam, dodaję trochę więcej cynamonu. Na pewno będzie lepiej. Teraz mamy to wymieszać, tak? Aha, no połącz, no połączyłem. Dobra, to tym wymieszam.
Powoli dodaj mokre składniki do suchych, mieszając łyżką, aż wszystkie składniki się połączą. Nie dość, że powoli wlewaj, to jeszcze mieszaj ręcznie, ale nie za dobrze, nie za wolno, nie za szybko. Dobra tam. Co dalej? Do ciasta dodaj pokrojone żelki. Mam żelki, muszę je pokroić. Nie wiem, czy to odcinanie głowy tym misiom ma jakiś wielki sens. Na 100% się zaraz potnę. Weź największy nóż, będzie fajnie. No debil, no. No debil. Dobra, pokrojone. To wrzucamy tu do naszej masy. Mieszamy, żeby równo się rozłożyły. I mamy do 2/3 wysokości tu napełnić. Więcej tego wyjdzie niż myślałem. Et voilà, do piekarnika. Pani Krysiu, przygotowałem pani coś pysznego.
<clears throat> To wygląda jak karmelizowana... Oj. Ojej. A ja nie chcę tej, bo ta mi spadła. Ja chcę tą. I co? O, to się lepi. A, Jezusie. Dobra. Czuję słodkie. Bardzo dobra cynamonowa babeczka z niepokojącym wierzchem, bo to smakuje jak tutti frutti, lepi się i nie wiem czemu. Dziwne połączenie, ale smaczne.
Bo mamy tutaj cynamonową babeczkę z dodatkiem żelek w środku.
To wiele wyjaśnia.
Chyba bez żelek byłoby chyba lepsze, co?
Nie, nie, żelki dobre. Dobre żelki.
Dobre?
Tylko w zęby wchodzi.
Fajne.
No takie tutti frutti.
Fajne. Kalafior, jagoda, cukinia, enter. Kalafiorowy stek z sosem jagodowo-cukiniowym. No brzmi jak z najlepszej restauracji. Jak 3 gwiazdki Michelin brzmi. No to zobaczmy, czy pani Krysia te gwiazdki przyzna. Czy mi gwiazdką przez łeb przewali. Bardziej chyba to drugie. Kalafior. I mamy pokroić gruby plaster, tak aby przypominał stek. Nie, może ze środka. Aha. Jak ukroić gruby plaster kalafiora, żeby przypominał stek? Czy ten plaster kalafiora przypomina wam stek? Czujecie? Ja czuję tą piękną gównoburzę w komentarzach już. Nie wiem, może z drugiej strony spróbuję i wtedy wyjdzie stek bardziej. No nie wygląda to najlepiej, <laughs> powiem wam. No ale dobra, powiedzmy, że to jest nasz stek. To mamy posmarować oliwą z oliwek, opruszyć solą i pieprzem. No jak to stek, nie? I teraz to wsadzamy do piekarnika 200 stopni na 30 minut, aż będzie złocisty i miękki w środku. Także steki lecą do piekarnika.
Ogarniemy sobie miejsce pracy. I teraz tak, jak mi powiecie, że takie marnotrawstwo kalafiora, to sobie pomyślcie, że jak robicie sobie normalnego steka, nie? To cała krowa jak była duża, a jak mało się na steka nadaje, nie? To ja myślę, że tu mamy analogiczną sytuację po prostu. Dobra, w międzyczasie sobie zrobimy ten sos jagodowo-cukiniowy. Pracę nad sosem jagodowo-cukiniowym zaczynamy od rozgrzania oliwy na patelce i pokrojenia cukinii w cienkie plasterki. I mamy wrzucić tą cukinię na patelnię. I dodać mamy również ząbek czosnku. W międzyczasie, kontynuując pracę nad sosem, bierzemy pół szklanki jagód, dodajemy łyżeczkę miodu i łyżeczkę soku z cytryny. Musimy poczekać na palnik, chociaż no to nam się już 3-4 minutki robiło. Przepięknie, przepięknie. Cukinię na razie ściągniemy z patelki, bo teraz czas na jagody. Łoho, ho, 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 co tu się dzieje? Od razu nam jagody z tej skórki wychodzą. Chyba nam się zrobił nasz sosik jagodowy. Teraz musimy połączyć go z cukinią. Zobaczcie, jak ładnie nam się tutaj kolorystycznie łączy ta czerwień jagody z zielonością cukinii. Okej. Czas już pójść po naszego steka. Tak on wygląda prosto z piekarnika. Cholera, ła, a gorące już. Dobra. Wykładamy steka i wykańczamy sosem jagodowo-cukiniowym. Przepięknie. Voilà. Pani Krysiu, przygotowałem pani coś pysznego.
Jezu, co to jest? Dlaczego to jest fioletowe? Czy to na pewno jest jadalne? Bo nie wygląda. Ten kalafior ma dziwny kolor. Jakby umarł. To wszystko wygląda, jakby umarło. Już nie chciało dalej żyć. O Boże, ale mnie naciąga na sam zapach! Jak ja to mam zjeść? Odmawiam, odmawiam, nie będę z tego dalej gryźć. Proszę mi pozwolić sobie pić, bo ja nie będę tego dalej gryźć. Jak zepsuty ogór z zepsutym kalafiorem wrogowi bym nie dała.
Rozumiem, że stek w sosie jagodowo-cukiniowym według ciebie nie zasługuje na gwiazdkę Michelina.
Że co, proszę? Jaki stek?
No to był stek z kalafiora w sosie jagodowo-cukiniowym.
To jest sos?
Marchewka, imbir, miód. Co wyjdzie? Pani Krysia z Carrot Ginger Honey Soup. Światowo się zrobiło, powiem. No dobre, zupy jeszcze nie było. Jestem bardzo ciekawy. Do dzieła. No dobra, słuchajcie, jeśli chodzi o zupę, to ja bym rozpoczął od przygotowania sobie bulionu. No i tak, ChatGPT nie powiedział, jak przygotować bulion, także ja Wam pokażę, bo ja się na tym znam. Oczywiście do przygotowania bulionu potrzebne są dwie najważniejsze rzeczy. Wrzątek oraz kostka bulionowa. Różni kucharze korzystają oczywiście z różnych kostek, także ilość wody może się różnić. Tutaj na jedną kostkę przypada pół litra wody. No i w zasadzie mamy gotowe. Jest dobry, aromatyczny. Co dalej? Następnie przygotowujemy sobie marcheweczkę i imbir. Marchewkę mam już obraną, mam ją pokroić na małe kawałki. I imbir mamy zetrzeć, żeby wyszła jedna łyżeczka. Dobra, jest łyżeczka imbiru. Następnie tak, w małym garnku to jest podgrzej łyżkę oliwy z oliwek. Następnie dodaj starty imbir i smaż przez około minutę, aż zacznie wydzielać aromat. Czuję aromat, także dodajemy marchewkę. I następnie mamy dodać szklankę bulionu, czyli połowa tego, co jest tutaj. Przykrywamy i zostawiamy na 20 minut, żeby marchewka zmiętkła, jak Budda w areszcie. Dobra, chyba nam już rozmiętkło, także ściągamy z ognia i używając blendera ręcznego mamy to zblendować. Chyba git. Na koniec dodajemy łyżeczkę miodu, szczyptę pieprzu i soli, ostatnie mieszanko. Ufajdałem się. Przelewamy zupę na talerz. E voilà! Pani Krysiu, przygotowałem pani coś pysznego.
Wiem, co to jest. Myślałeś, że mnie oszukasz. Ty po prostu wziąłeś, otwarłeś puszkę Gerbera i mi go dałeś. Chociaż jak na słoiczek dla małych dzieci, to trochę chyba za dużo przypraw. Czuć mocno marchewkę, jakąś dynię, jakiś imbir. Jest odpowiednio dosolone. W smaku całkiem dobre.
Mango, orzechy, masło. Co z tego wyjdzie? Smażone mango z orzechami i masłem. Wygląda całkiem nieźle. Czy nieźle będzie smakować? Zobaczmy. 1. Obierz mango i usuń pestkę.
Git. A pestka zgaduję, że jest w środku, nie? A tu już się ciężko Mango się chyba jakoś inaczej obiera czy coś. Dobra, zrobię tak. Co jest? Pokrój miąższ na małe kawałki lub plasterki. O, na bank plasterki. Ale dobra, coś tutaj pokroimy. Taką papkę, nie? 2. Rozgrzej patelnię na średnim ogniu. Git. I dodaj łyżkę masła. Łyżka masła to są dwie łyżeczki. Także jedna, druga. Poczekaj, aż się roztopi i zacznie lekko muskać. Wydaje mi się, że lekko już muska. To mamy tutaj wrzucić to mango i smażyć przez około 3 minuty, aż zacznie się karmelizować i brązowieć. Krok następny to dodanie 2 łyżek posiekanych orzechów. Uznajmy, że te orzechy były posiekane, a nie tylko przekrojone na pół. Teraz minutka dla orzechów i mango, żeby się ze sobą zapoznały, tak? Jak na szybkiej randce. I na koniec łyżka miodu, aby dodać odrobinę słodkości. Szczypta cynamonu do wykończenia. Ostatni raz wszystko przemieszamy, proszę Państwa. I podamy na talerz. Przepięknie pachnie, przepięknie wygląda. Voilà. Pani Krysiu, przygotowałem Pani coś pysznego.
Jezu, jak ty kłamiesz. Chociaż poczułam, że to jest słodkie. I orzechowe. Ten wygląd to może być zwodniczy. Banan. Czuję banana. Banana. O! Ale to jest dobre. Naprawdę. I ten orzeszek chrupie, i słodziutkie, ale nie za bardzo. Takie w punkt. I ta konsystencja jakaś taka, no paciajowata dziwnie. Co to może być? To będzie jakieś warzywo? No zajadam i zajadam. Naprawdę pycha. Ja już jestem w połowie. No nie, szok. Ale pojęcia nie mam, co to jest.
To jest połączenie miodu, orzechów, masła i mango.
Mango! To nie ma banana?
Nie ma tutaj banana.
Smakuje jak banan.
Skompromisowałaś się.
Strasznie.
Ja jako testerka jesteś kompletnie skompromisowana w tym momencie. Banana. Banana!
Oszukał mnie.